Damian, e, jak zareagowały na was tutaj e, dzieci podczas tej imprezy i co ogólnie, w czym ogólnie pomagaliście?
No, dzieci były bardzo zadowolone, my wiemy o tym, że to jest dla nich bardzo duże przeżycie. Cieszę się z chłopakami, że mogliśmy im to ten dzień na pewno umilić.
Dobra, niebiescy idą na tamtą stronę, chodźcie. Dla nas myślę najważniejsze jest to, że mm, dzieci się uśmiechają, prawda? No dzieci yy, patrząc na nas widzą, że chcemy z nimi się bawić. No dzieciom sprawia to największą radochę i to jest dla nas najważniejsze.